Dzień dobry, dzień dobry, a zarazem dobry wieczór. Dzisiaj troszeczkę wcześniej niż planowałam, ale to dlatego, że mam jeszcze parę rzeczy dzisiaj do zrobienia. Moja kochana, temat dzisiejszego nagrania. Jak nie wpaść w pułapkę Fit, Eco, Bio i Free. Okay. Ja się nazywam Izabela Mrozek. Moja misja to pomoc ambitnym kobietom wyglądać i czuć się wspaniale oraz zarabiać na swoich rezultatach. Jestem lifestyle coachem, coachem od ponad pięciu lat. Mam na koncie nie tylko rezultaty, wielokrotne rezultaty swoje, bo tak jak wiesz, kobieta zmienną jest i za każdym razem coś innego by chciała osiągnąć, nie tylko swoje rezultaty, ale swoje rezultaty swoich klientów i setki, jak nie tysiące rezultatów zespołu. Moja kochana, pomagam kobietom wyglądać, czuć się, czuć się wspaniale, ambitnym babkom zadbać o zdrowie i figurę, żeby nabrały pewności siebie, żeby czuły się dobrze w swoim ciele, żeby dbały o siebie w taki sposób, jaki chcą, wygodny, dopasowany do nich. Moja kochana, dzisiejszy temat nagrania to jest jak nie wpaść w pułapkę Fit, Eco, Bio i różne inne dziwne cuda. Jak oglądasz, przyłączasz się do mnie, przywitaj się ze mną, będzie mi bardzo miło. Jak oglądasz na powtórce, również daj mi znać. Oczywiście również zachęcam Cię do zadawania pytań. Możesz wysłać pytanie tutaj, zadać mi je tutaj, pod nagraniem, podczas nagrania na żywo, albo jak oglądasz na powtórce, jak również możesz zawsze za- zadać mi pytanie w D M, które często te, często te pytania od Was padają i właśnie z uwagi na pytania są robione wo-, wo-, wokół tych pytań nagrania. I dzisiaj temat, który jed-, niejedno z nas interesuje i ja też kiedyś w przeszłości dawałam się złapać w pułapkę Eco, Bio, Fit i Free. Daj mi znać, kochana, czy kiedyś kupiłaś coś, co, e, zachęciło Cię do kupna czegoś opakowanie, że na przykład było eko, albo było bio, albo było fit, albo było free from. Na przykład free, czyli sugar free, fat free, coś tam free, gluten free. Daj mi znać, czy, e, kiedykolwiek wpadłaś w taką pułapkę. Ja niejednokrotnie wpadłam w taką pułapkę w przeszłości i z uwagi na to, że, e, interesuję się trochę zdrowszym stylem życia pod kątem siebie, przede wszystkim pod swoim kątem, żeby troszeczkę lepiej żyć i troszeczkę lepiej dbać o siebie, <clears throat> przepraszam, niż dbam do tej pory, to, e, ja też mam nawyk, e, zerkania na etykiety. I czytanie etykiet nie jest prostą, e, kwestią, ale ja mam parę trików, które, e, będę starała się, ym, przekazywać na social media, szczególnie na, tutaj na Facebooku, czy na Instagramie, czy na przykład na TikToku. Także zachęcam do obserwowania mnie, jeśli mnie nie obserwujesz na innych social media, ponieważ nie wszystko ląduje, nie wszystkie treści lądują wszędzie te same. E, także ja będę... Hej Aniu, witaj, super, że jesteś, dziękuję, że się ze mną przywitałaś. Ja będę, em, Tobie, moja kochana, mówić, jak prosto czytać etykiety. Postaram się to troszeczkę naświetlić, bo dla takiego zwykłego szaraczka jak ja, e, kiedyś, bo teraz już troszeczkę wiem, ja jestem po prostu mądra, e, <laughs> mądra, e, mądrzejsza trochę z tego względu, że to się bierze z doświadczenia, ta moja pewność siebie i zawsze, ja to mówię nie z arogancją często, e, tylko z pewnością siebie, z tego względu, że mm, pewność siebie nabiera się poprzez właśnie praktykę.
No i te etykiety yy, i te Free, Eco, Bio yy, i Fit i w ogóle, to jest po prostu jeden wielki kosmos. Cześć Batka, witaj, super, że jesteś, Kamila, super, fajowo, cieszę się, cześć dziewczyny, mam nadzieję, że macie za sobą spokojny tydzień i że weekend będzie również fantastyczny. Moja kochana, tak, to, że to fakt, ja, ja powiem po sobie, ja szybciej zwrócę uwagę na produkt, który jest Fit, Bio, Eco, niż na inny produkt. Nie? I producenci żywności mają taką mądrą taktykę, że nie dość, że na, nawalą tam Fit, Bio, Free, Eco, różnych tych sloganów, które my tak bardzo chcemy zobaczyć, to jeszcze bardzo mądrze ubierają opakowania. Zauważ, że opakowanie, które ma uchodzić za Free, Eco, Bio, Fit, będzie zazwyczaj na przykład w stonowanych kolorach. Jakby było w szarym papierze, jakby było w takim naturalnym brązowym papierze na przykład. Nie wiem, nie mam tutaj takiego papieru, nie mam. W takim brązowym papierze będzie jakby naturalny recycling, recycling. Będzie taki super naturales ales. I to ma nam wmówić podświadomie producent, bo nie wszyscy, słuchajcie, producenci. I tutaj absolutnie ja nie mówię, że wszyscy producenci nas oszukują i w ogóle są źli i bejfu. I nic nie powinniśmy kupować, tylko sami powinniśmy robić wszystko. Od chleba po, nie wiem, skarpety, <laughs> obojętnie. Nie. Z tym, że zawsze warto zwrócić na to uwagę i zerknąć z tyłu na opakowanie. Moja kochana, ja mam parę notatek. Pamiętaj, że na przykład jeśli coś jest gluten free, albo coś jest sugar free, albo coś jest fat free, to nie znaczy, że to jest od razu zdrowsze. Okay? Oczywiście gluten free, jeśli masz nietolerancję glukozu, glukozy, glutenu, przepraszam. Sugar free, no jeśli na przykład masz cukrzycę albo stan przedcukrzy-, przedcukrzycowy, insulinoodporność, można zwrócić na te produkty uwagę, ale pamiętaj, albo że coś jest bio. Nie znaczy, że to jest zdrowsze, że jest bio. Moja kochana, jeśli ty masz płatki kukurydziane, czy obojętnie jakie, i na nich jest bardzo tak e, cwanie, niektórzy producenci to robią z bio cukrem trzcinowym albo kokosowym. Co z tego, że ten cukier jest bio? Co z tego, że ten cukier jest bio? To nie znaczy, że ten cukier jest zdrowszy. On i tak, spożywany w takim nadmiarze jak normalny, zwykły biały cukier, ten cukier będzie ci szkodził. I nieważne, że on jest bio. Okay? Czy pierwsza rzecz, nieważne, że coś jest gluten free, no chyba że e, nie masz tolerancji glutenu. Masz nietolerancję glutenu. E, ale to nie, nie, absolutnie nie znaczy, że coś będzie zdrowsze. Okay? Więc często fit, produkty fit. No jak widzimy fit, już nie raz słyszałaś mnie pewnie, jak ja to mówię, my jak widzimy fit, to głupiejemy jak indyki. Wiecie, jak indyki kiedyś były, <laughs> jak światło na nich zaświeciły w nocy. One w nocy nie wiedziały, jak dojść do czegoś, więc głupiejemy, czy obojętnie jak to. Głupiejemy po prostu, jak widzimy coś fit.
Fit często to jest kit i to jeden wielki i producenci doskonale o tym wiedzą i nie wszyscy konsumenci również o tym wiedzą i taki zwykły szaraczek jak ty i ja często damy się złapać na te nasze pułapki fit. Jeśli masz pytania albo jakieś doświadczenie, jeśli chodzi o swoje doświadczenie, jeśli chodzi o produkty fit, eko, bio, o, będę mówić jeszcze więcej o nich za chwilę, o tym, że nie wszystkie są <laughs> takie złe, to daj, daj mi znać, napisz tutaj albo w komentarzu, albo w prywatnej wiadomości, zawsze, zawsze w komentarzu wtedy ja mogę odpowiedzieć szybciej. Z tego względu, że jeśli masz jakieś doświadczenia, albo jest produkt, który chciałabyś, żeby zerknąć na niego, albo się poradzić, czy on jest ok, czy nie ok, spokojnie pisz do mnie, ja jestem chętna, żeby zawsze odpowiedzieć. Więc um, tak, fit, no to już głupiejemy. Jak widzimy fit płatki, fit musli. Jak widzę fit musli, to mnie bierze normalnie biała gorączka. Moja kochana, o granoli, o musli będzie oddzielne nagranie, na pewno też będzie TikTok, który w ciągu trzydziestu sekund wyjaśni Ci, o co chodzi z granolą i z fit płatkami. Bo to jest w ogóle kosmos i, i wszystkie te inne fit płatki. Co z tego, że te fit płatki nie mają cukru i mają na przykład, w, nie wiem, w jakiejś porcji, w porcji tam jest niby mało kalorii. Że tam jest skład po prostu, tablica Mendelejewa. Wcale nie jest fit. Coś fit to ma być coś zdrowe, dobre dla ciała i dla umysłu. Moja kochana, mój kochany. E, też jest teraz nie tylko moda, bo e, ja nikomu nie mówię, jaką dietę ma nigdy wybierać. Ja wiem, jaką ja dietę, nawet nie tyle dietę, co ja jaki styl życia prowadzę, z rezultatami takimi jak wiesz, ponieważ często dzielę się nie tylko swoimi, ale też rezultatami klientów i zespołu na social media. Ja nie jestem na żadnej diecie, nie dla mnie są diety, nie dla mnie jest liczenie kalorii, makro i różnych innych rzeczy. Ja zdrowo się odżywiam, troszeczkę się ruszam w miarę możliwości i suplementuję moją dietę, ponieważ dla mnie ważne są składniki odżywcze. Jakie rezultaty widać? Ja jestem prawie rok czasu bez ćwiczeń, e, wcale mi się nie przytyło e, i nie powiem, żebym nie zachowywała balansu w swoim życiu. Więc e, jaką dietę? Dla mnie dieta musi być łatwa, prosta, wygodna, dostarczać mi wszystkie składniki odżywcze, więc ja nie będę Ci mówić, jaką Ty masz dietę, e, wegetariański czy się właśnie, ja właśnie będę o tym mówić, Kamila, słuchaj. E, więc ja nie będę Ci jaką, mówić, jaką Ty dietę masz e, wybrać. Jednakże jest teraz moda na wegańskie produkty. Okay? I ja nie mam absolutnie nic do weganizmu. Ja byłam, miałam etap pół roku, gdzie byłam wegetarianką, miałam dobre parę tygodni, czy tam miesięcy, gdzie, gdzie, gdzie robiłam weganizm. Absolutnie, ja te y, diety, że tak powiem, znam. Okay? Diety, style życia, jak cokolwiek chcesz sobie tam nazywać. Yy, wegetarianizmu nie robiłam, kochana. I moja kochana, <clears throat> już a propos wybierania diety, żona, absolutnie jeśli dieta wyrzuca jakiekolwiek składniki odżywcze z diety, to nie jest coś, co powinniśmy utrzymać, co jesteśmy w stanie utrzymać na dłużej. A zawsze mówimy, nie idźmy na dietę, a zmienimy po prostu styl życia. To, że produkt jest wegański, absolutnie nie znaczy, że jest zdrowszy. Nie. Absolutnie nie. Ja nie mówię, oczywiście nie wrzucam do wora tutaj wszystkich produktów. Nie wrzucam nigdy wszystkich produktów do wora. Ok? Jeśli coś jest wegańskie, to nie znaczy od razu, że jest dobrze i że to jest zdrowe.
E, często produkty wegańskie. Często produkty wegańskie mają tak okropny skład i tyle badziewia. Badziewia, mówię to jako technolog żywności, produkcji żywności, żywienia człowieka. Badziewia, które nie jest fit do ludzkiej konsumpcji. I e, co z tego, że na przykład produkt jest bio-wegański? A bio nazywa się tylko dlatego, że ma bio półutwardzony olej palmowy, który jest absolutnie niezdatny do ludzkiej konsumpcji. Ten akurat rodzaju oleju palmowego. I ty patrzysz na to opakowanie, kochana, i to yy, wiąże się po prostu z niewiedzy. Także my mamy to szczęście, że mamy media społecznościowe, mamy takich ludzi, nie wiem, jak ja, czy obojętnie kogo tam sobie słuchasz, którzy będą nas edukować, ponieważ ja sto procent się zgadzam. Ten chaos w branży wellness, chaos w branżach, w branży spożywczej jest ogromny i naprawdę nam, jako konsumentom, ciężko jest nawigować przez te wszystkie podstępy, które próbują na nas, w które próbują w te takie zakamarki, <laughs> próbują nas wepchać producenci. Jednakże, moja kochana, też nie zwalajmy wszystkiego na producentów, ponieważ my to kupujemy. Tylko i wyłącznie dlatego producenci produkują i próbują nas oszukać ładnym opakowaniem, z recyklingu, czymkolwiek tylko innym, tylko i wyłącznie dlatego, że my to kupujemy. Więc jeśli coś jest bio-wegańskie, to może się okazać, że jest bio-wegańskie tylko i wyłącznie dlatego, że ma bio utwardzony, półutwardzony olej palmowy, który jest nie, który w zależności od rodzaju oleju jest absolutnie traktowany jako olej silnikowy. Już tak w konkretnym uproszczeniu, moja kochana. Więc naprawdę. Um, um, powiem Ci tak. Jeśli chcesz sobie zrobić test, um, ja często tak robię, wiesz? Idę na półkę ze zdrową żywnością. I tam po prostu jak wejdziesz, jak popatrzysz na ten dział, szczególnie ja mieszkam w U K, jak popatrzysz na dział ze zdrową żywnością, to włosy się na plecach jeżą. Dosłownie. <laughs> Poważnie. No, ileż jest cudów niewidów na tych półkach ze zdrową żywnością, a my tak idziemy jak kurczaki. Poważnie. I wybieramy, bo jest coś eko, bo coś jest bio, bo coś jest fit. To są często zagrywki producentów, abyśmy kupowali jego produkt. I moja kochana, wcale nie trzeba kupować fit płatków owsianych, ponieważ zwykłe płatki owsiane, niefirmowe, będą kosztowały, podejrzewam, że pięćdziesiąt procent mniej niż fit płatki owsiane. Okay? Wcale nie trzeba ich kupować. Um, co, co jeszcze ja chciałam um, na pewno powiedzieć?
Jeśli robisz zakupy, a nie znasz się na czytaniu etykiet, okay, to zawsze zachęcam. Im mniejszy skład, im krótszy skład, tym lepiej. No tylko oczywiście e, może być, nie wiem, zrobiona pasta z fasoli, która będzie miała siedemnaście składników i to będą wszystko warzywa, nasiona i zioła. No to chyba logiczne, że to nie o to chodzi. E, ja gdzieś mam tutaj nagranie o E. Wszystko do trzystu bodajże jest, um, wszystko do E trzysta jest bodajże, już nie pamiętam teraz, nie chcę Cię wprowadzić w błąd. Gdzieś znajdę to nagranie, może mi się uda tutaj podczepić, jak nie, to wrzucę gdzie indziej. E, jak klasyfikować dodatki do żywności. I nie musisz znać składu produktów, nie musisz znać się na czytaniu etykiet. Ja będę o tym na pewno mówić i często o tym mówię. Nawet jest nagranie, bodajże tutaj jest nagranie, jak czytać etykiety, mam też część warsztatu zdrowszego stylu życia, jak czytać etykiety. Są dostępne narzędzia, wystarczy, żebyś sięgnęła po to i sama się do, w, doedukowała. Dlaczego? Z tego względu. Na przykład, no nawet nie tyle sama, bo na przykład jeśli ktoś współpracuje ze mną, jak z, tre, z trenerem, z doradcą, to ja e, mówię, ze mną możesz zrobić zakupy. Idziesz na zakupy, robisz zdjęcie Iza, czy to jest okej, czy to jest okej, czy to jest okej. Ja mówię tak, tak, bo to jest fajne, to jest fajne, to jest fajne, ten skład nie jest za fajny, bo coś tam, bo coś tam, bo coś tam. Więc e, jeśli nie korzystasz z pomocy doradcy, trenera, dietetyka czy ktokolwiek, e, takiej osoby jak ja, no to niestety musisz się, kochana, jeśli chcesz oczywiście dbać o siebie, jeśli nie chcesz jeść jak gęś karmiona e, sztucznie wszystkim, co tam producenci spożywczy, branży spożywczej i branży wellness wymyślą, no to niestety trzeba się samemu za to wziąć. I moja kochana, ja zachęcam zawsze do sięgania po produkty na przykład Bio, Eco lub, lub um, Free. Na przykład produkty, jeśli chodzi o, o bio, no to wiadomo, chcielibyśmy, żeby, nie wiem, um, nawet nie... Słuchaj, bio, powiem Ci tak, to nie zawsze kwestia jest też, czy bio jest zdrowsze, czy nie, bo na przykład jest wiele dyskusji na temat zdrowego miodu i na przykład z, czy, czy mleko jest zbędne, czy niezbędne do naszej diety. Uwaga jest na to, że często produkty bio często są bardziej ekologiczne, etyka produ- produktu takiego surowca jest całkowicie inna, również też one są w jakichś tam warunkach bardziej ochronnych produkowane lub pozyskiwane te surowce. Ale e, w większości na te nasze produkty też pada ten sam deszcz. One są w tej samej ziemi, tutaj rosną. Skąd to wiem? Ja to wiem z doświadczenia. Ja um, jako technolog <laughs> technologii żywności przy, pracowałam i przy produkcji żywności, i tutaj w Irlandii Północnej pracowałam w fabryce produkcji żywności. Byłam też w paru miejscach pozyskiwania surowca. I wiem, jak wygląda produkcja marchewki Eco Bio.
a produkcja zwykłej marchewki. Na jednej grządce, ok, jest jedna zwykła marchewka i druga marchewka. One są obok siebie i jak tą marchewkę się pryska, no to tej się stara nie pryskać. Okay? Nie wszędzie tak jest, to nie tylko do tego się sprowadza, tylko chciałabym, żebyś zach- Cię zachęcić. Zachęcam też do, jeśli chodzi o ktoś, jeśli spożywa mięso lub mleko, to zachęcam, żeby ono było eko i bio, ale to już nie tylko ze względów etycznych, ale również ze względów um, procesu produkcji, ale to już inny temat. W każdym bądź razie, podsumowując, nie wszystko fit, eko, bio, free jest zdrowsze. Nie wszystko złoto, co się świeci, moja kochana. <laughs> Okay? Więc zachęcam Cię do zainteresowania się tematem czytania etykiet. Um, nie da, żebyś nie dała się skusić tym takim opakowaniom, bardzo takim jakby z recyklingu, takim, gdzie tak bardzo fajnie nas producent w ogóle próbuje oszukać, że, że takie jest wszystko ekologiczne i w ogóle, i w ogóle. Okazuje się, że mówię, eko nazywa się dlatego, dany produkt jakiś tam, niby zdrowy, nazywa się eko tylko dlatego, że ma w sobie eko olej palmowy pół, półtwardzony, <laughs> który jest absolutnie um, mega niezdrowy. <laughs> Okay? Więc um, często fajniej jest właśnie zerknąć po produkt, który nie jest eko, nie jest bio. Um, okay? A, a im prosty, prostszy skład, tym lepiej. Także mam nadzieję, że coś Ci tam, moja kochana, w głowie zostanie, że zmotywuje Cię do zajęcia się czymś, w sensie do zajęcia się tym i zwrócenia troszeczkę większej uwagi, um, troszeczkę większej uwagi właśnie na e, to, co spożywamy. Ja nikomu nie mówię, co ma robić, nigdy nikogo, nikomu nie mówię, co ma robić. No chyba że jest moim klientem. <laughs> Nie, ja, klient, ja nigdy... Się śmieją. Że tak, czy twoja dieta jest taka idealna i w ogóle nie, moja dieta nie jest idealna. Ja zawsze stosuję zasadę, znaczy jak nie jestem w treningach, bo jestem w treningach, to chcę osiągnąć jakiś tam konkretny cel, to mi nie ma cackania się. Ja się nie pierniczę i nie cackam nigdy z nikim, ani ze sobą najwięcej. Jednakże jeśli um, jest się klientem, to ja zawsze zachęcam, każdy ma wybór, przecież nie powiesz nikomu, że tego nie możesz jeść, tego nie możesz jeść, tego nie możesz jeść. Dajesz klientowi listę, yy, znaczy listę, dajesz przepisy, dajesz plan posiłków, dajesz pomysły, dajesz podpowiedzi, dajesz zamienniki, dajesz e, alternatywy. Co klient zrobi z tym, to jest jego absolutnie kwestia. I ja zawsze wychodzę z tego założenia. Ja nigdy nikomu nic nie mówię, co ma robić, tak samo jak ja przekazuję swoją wiedzę, swoje doświadczenia, które kurde tam w bólach, w potach <laughs> przeszłam, to e, ja Ci nigdy nie, nie, nie powiem, co masz zrobić. Ja Cię mogę podpowiedzieć i zachęcić, a co Ty zrobisz z tą wiedzą i z tymi informacjami, czy Cię zainspiruje, czy nie, to jest absolutnie Twój wybór, moja kochana. A zaczynamy pierwszego lutego, kolejne wyzwanie dwadzieścia jeden dni.
Ja uwielbiam te wyzwania. Zresztą Ty wiesz, jak oglądasz mnie nieraz, jeśli oglądasz mnie pierwszy raz, to jest mi bardzo, bardzo miło. Jeśli oglądasz mnie po raz kolejny, to bardzo też mi jest miło i cieszę się, że do mnie wracasz. Kwestia wyzwań dwudziestu jeden dni to jest fantastyczny program dla każdego, kto chce zadbać o zdrowsze nawyki żywieniowe, jeden do pięciu kilogramów zrzucić, jeden rozmiar w pasie mniej. Naprawdę zachęcam do przyłączenia się. Plan jest prosty, łatwy, szybki, z dostarczeniem wszystkich składników odżywczych na naszych planach. Nie liczy się kalorii, makro i różnych innych dziwnych rzeczy, których my jesteśmy w nawyku nauczeni, że tak musi być. Wcale nie musi być nudno, wcale nie musi być nieprzyjemnie, wcale nie trzeba się mocno, słuchajcie, napracować. A rezultaty są, zresztą ja pokazuję bardzo często rezultaty, nie tylko swoje, ale tak jak mówię, i zespołu, i klientów. Um, także zapisy są, trwają już na wyzwanie dwadzieścia jeden dni. Zachęcam każdego chociaż raz do spróbowania tego wyzwania, naprawdę. I dopóki nie spróbujesz, to nie będziesz, nie będziesz wiedziała, o co chodzi. No my gwarantujemy rezultaty. Plan jest prosty, łatwy, szybki. I ja spokojnie mówię, z taką pewnością siebie, że gwarantujemy rezultaty, bo jeśli <laughs> będziesz stosować do planu, to moja kochana, rezultaty będą petarda. Także jeśli masz pytania na temat wyzwania dwadzieścia dni, pisz śmiało, ja zawsze odpowiem. Ja zawsze też <clears throat> nie piszę siedemnaście tysięcy wiadomości, tylko umawiam się z każdym zainteresowanym na call. Więc jeśli, moja kochana, um, proponuję Ci rozmowę, że umówmy się na call, tam dwadzieścia piętnaście minut, opowiem Ci wszystko co i jak, będziesz mogła zadać pytania. E, Ja wiem na pewno jedną rzecz. Jeśli ktoś mówi, a tam nie mam czasu, coś tam, albo a, coś tam, coś tam, to ja wiem, że nie jest jeszcze ta osoba gotowa. Okay? I nie marnuję. E, tak, Angelika, <laughs> Angelika jest jedną z wygranych naszych wyzwań, bo słuchajcie, to nie jest tylko tak, że my w wyzwaniu gramy o lepsze samopoczucie, fajniejsze zdrowie, lepsze nawyki żywieniowe i fajniejsze kształty, ale też o gotówkę. Kasa, ale o tym za dużo, e, za dużo nie będę mówić. E, każdy z nas, każdy wpłaca tam wpisowe. Nie wszyscy, bo czasami na przykład ja, ja jak ktoś się przyłączy na przykład do konkretnego terminu, to ja za kogoś wpłacam wpisowe i um, wygrywają trzy pierwsze miejsca te osoby, które zgubią najwięcej kilogramów i centymetrów. Więc nie tylko gramy o mniejsze rezultaty, nie tylko gramy o lepsze samopoczu- o lepsze rezultaty, mniejsze, lepsze samopoczucie, lepsze nawyki żywieniowe, ale też trochę gotówki. No i nie powiem, że tam sto, sto pięćdziesiąt, dwieście euro e, mi drogą nie chodzi, słuchaj. E, I fajnie jest e, taką fajną nagrodę wygrać, prawda? Także zachęcam do przyłączenia się. A wracając do tematu, jeśli na przykład, nie wiem, ktoś nie ma tam, nie mam czasu się połączyć, bo coś tam, a może nie, może mi napisz coś tam, ja wiem, że taka osoba jeszcze nie jest gotowa na zmiany. Także jeśli jesteś gotowa na zmiany, to zawsze wskakujemy, napisz do mnie wiadomość albo tutaj w komentarzu wskakujemy na call, ja Ci odpowiadam bez zobowiązań oczywiście, to nie jest tak, że Ty się ze mną mówisz na call i absolutnie musisz coś tam robić. Taki call jest bezpłatny, zawsze można ze mną porozmawiać, zapytać się, dowiedzieć i zdecydować, czy to jest coś dla Ciebie, moja kochana.
Bez zobowiązań. Także wyzwanie, nowe wyzwanie dwadzieścia jeden dni, już pierwszego lutego, zapisy są otwarte. Oczywiście ja cały czas pokazuję rezultaty, więc oh, ja uwielbiam, to są po prostu dni. Zresztą ja w ogóle uwielbiam, jak trwają wyzwania, ale te dni, kiedy przychodzą pierwsze rezultaty, później w międzyczasie słyszę, jak dziewczyny fajnie sobie radzą i na koniec te uśmiechnięte buźki, to zawsze od razu jest widać. Jest zdjęcie, bo my każemy, zawsze każemy, prosimy klientki, które biorą udział w wyzwaniu, żeby zrobiły zdjęcie w dzień jeden i dzień dwadzieścia jeden. To nie jest porównanie dla nas, bo mówiłem, że ten, że ten plan działa i że cały ten program działa, ale klientki to jest, wiecie, coś widać. Pierwszy dzień mina jest, nie? Albo w ogóle nie chce patrzeć w kamerę. A na ostatni dzień jest banan, po prostu jakby nie uszy, to by się uśmiechała naokoło. I tak jest, bo no rezultaty jak widać są. <laughs> Przede wszystkim lepsze samopoczucie, bo o to nam babkom chodzi. Dziękuję Ci, moja kochana. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że rozwiałam trochę mit na temat Fit, Eco, Bio i Free. W razie pytań pisz do mnie śmiało, czy tutaj w komentarzu, czy w wiadomości prywatnej. Zawsze staram się na wszystko odpowiedzieć. Pozdrawiam Cię, miłego weekendu Ci życzę. Do zobaczenia.